Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z House Flippera. Dzisiaj jedziemy sobie dalej z naszymi domami, remontami i renowacją wnętrz. I dzisiaj chciałabym zrobić coś z mapy zleceń, a mianowicie z House Flipper Diner, jakoś tak to się nazywało. Więc tu sobie zrobimy i mamy zamczysko. Wina i uczta. Członkowie rodziny Merlotti od pokoleń fascynowali się procesem winifikacji. Piero postanowił nie tylko kontynuować rodzinny biznes, lecz także zmienić jego charakter. Zamiast skupiać się na dystrybucji wina, pragnie on stworzyć przestrzeń atrakcyjną dla klientów indywidualnych. Potrzebuje pomocy kogoś, kto przerobi jedną z piwnic na miejsce sprzyjające spokojnej degustacji wina. No dobra, akceptujmy to. Oj, widzę, że tutaj jest całkiem niezły bałagan, ale chyba ogólnie e, nie wiem, czy będziemy mogli chodzić po całym zamczysku. To by było całkiem fascynujące. No ale dobra, poczekajmy, aż ekran się doładuje.
Did you know that wine becomes a non-vegan drink during its clarification process? I believe our guests will be thrilled if I welcome them to the winery with some trivia. You've had ample time to take a good look at our little grape paradise. It has served my family for decades, and we've been taking good care of it in return. But I'd like to make some changes. I won't be running a shop. I'd like to try my hand at enotourism, wine tourism, for the uninitiated. The cellar so far has only been used for storage. I want to open it to guests. Create an enclave for real wine connoisseurs, conducive to contemplation of fine drink. Meanwhile, I will focus my efforts on educating my guests about the intricacies of our art.
No i dobra, mamy wino i uczta, tak się nazywa nasze zlecenie i zaczynajmy. Mamy wymyć schody, oczywiście posprzątać w głównej mierze też, bo tutaj widzę bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy, które zagracają przestrzeń. No i oczywiście wyremontować pod, tak jak sami już słyszeliście, pod ekskluzywną przestrzeń do podawania wina i degustacji wina w sumie. Tak mniej więcej to brzmiało. Dobra, są jeszcze jakieś śmieci, ale nie wiem gdzie. Więc yy, zacznijmy od sprzedawania.
Bo tutaj na pewno będzie dużo rzeczy, które trzeba będzie właśnie sprzedać. Będzie trzeba jeszcze wyczyścić przede wszystkim tą przestrzeń. Tutaj mamy jeszcze. To trzeba pojedynczo wyklikać niestety. A to jest akurat bardzo nużące. O, śmieć. Tu. Dobra, to chyba tyle. Nie widzę tutaj więcej śmieci. No nie wiem, może coś jeszcze tutaj jest, ale posprzątajmy na razie ten teren. Żeby to wyglądało jako tako. Tutaj jest śmietek, już widzę. Ale to zaraz go podniesiemy. Dobra. Szybkie czyszczenie. Tutaj widzę, że jeszcze coś trzeba będzie zrobić w drugim pomieszczeniu. W ogóle ja bym się potem przeszła jeszcze po tym zamku, ale to w zależności od tego, jak dużo czasu nam potrwa remont tutaj, no bo jednak trzeba to wszystko ładnie zrobić, tak jak nasz klient tego oczekuje, prawda? No bo w końcu jestem tu po, po to, żeby spełnić jego zachcianki. Tutaj mamy... Aha, wróć do biura, nie, zostań, zostań, zostań. Tutaj możemy coś zrobić. A, tutaj mamy jakieś takie też śmietki. Do sprzątnięcia. To jest chyba kolejna część właśnie przestrzeni naszego klienta, którą on chce wykorzystać. Więc zróbmy tak, jak on tego chce. Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Dobra. To chyba tyle. Czas posprzątać. Tutaj trzeba będzie w ogóle wybudować i zburzyć ściany też. To jest dosyć interesujące. Zaraz się będziemy tym zajmować oczywiście. Strasznie duża ta przestrzeń i wydaje mi się, że zagospodarowanie jej przez nas będzie w dosyć czasochłonne, więc nie sądzę, że szybko skończymy. Mamy tutaj jakiś przepis na ścianie. To zaraz się nim zajmę, bo jeszcze tutaj jest do posprzątania coś. Tutaj i jeszcze coś za mną. Tutaj. Dobra, mamy to, więc zobaczmy przepis. Na co? To jest przepis spaghetti bolognese. czterdzieści gram mięsa mielonego, sto dwadzieścia gram krojonych pomidorów, jedna cebula, dwie, jedna, dwie marchewki, dwie, trzy łodygi selera, dwie ząbki czo-, dwa ząbki czosnku, cztery łyżki oleju do smażenia i co tam jeszcze było? Dwie łyżki masła, jedna soli, jedna oregano, jedna pieprzu i garść świeżej bazylii. Danie będące klasykiem kuchni włoskiej, przyrządzane z makaronu spaghetti z gęstym mięsno-pomidorowym sosem bolognese. Dobra, jeszcze tutaj mamy, widzę, zacieki jakieś, więc to sprzątnę. I teraz tak, wywalić ściany. Które ściany muszę wywalić? Tą na przykład. Więc to zróbmy. Okej.
Tak czy siak trzeba będzie to zrobić. Dobra, i tą też trzeba wywalić. Przy okazji. Bo tutaj widzę podwójne przejście ogólnie. Dobra. Tutaj to mamy. Trzeba sprzedać świetlówkę. I jeszcze tutaj jest coś do wyburzenia, ewidentnie. Tutaj mamy ścianę do wyburzenia. Chyba nie mogę tego zrobić w szybszy sposób. Mam jakieś... Nie, nie mam żadnej funkcji um, zwiększenia ilości ścian, które burzę naraz, więc trzeba będzie to zrobić niestety pojedynczo. No ale dobra, na spokojnie po prostu to sobie zrobimy. Będzie jeszcze trzeba sprzedać jakieś tutaj, widzę, rzeczy i na pewno są to właśnie świetlówki do sprzedania, więc zaraz się tym zajmiemy jeszcze. Tutaj mamy świetlówkę jedną, tutaj jest druga, trzecia, czwarta już poszła, piąta i szósta jest tutaj. Mamy jeszcze to sprzedać i to tyle. Jeśli chodzi o schody, to trzeba je wymienić. Ja bym je wymieniła na jakiś ciemny brąz, ale taki ciemny, ciemny. O, może coś takiego właśnie. To jest bardzo ładny brąz. I niech tak będzie, wymień. No i super. Jest okej, a na górze coś trzeba zrobić. A, na górze też mamy coś do zrobienia. No dobra, no to czas szybko posprzątać tutaj przede wszystkim i jeszcze też ogarnąć to już do pełnoprawnego remontu, no bo wiecie, najpierw sprzątamy, potem e, oczywiście e, odkurzamy z jakichś brudów, a potem malujemy i inne takie rzeczy robimy. Dobra, sprzedajemy. Tutaj e, większość rzeczy porobiona. Mamy jeszcze sprzedać skórzany fotel, on gdzieś tutaj leżał. Dobra, mamy to. Teraz wyczyścić brudy. Trzeba będzie jeszcze wymienić antresolę, znaczy, no tak, nie, wybuduj antresolę, a mamy stawić nową barierkę. Dobra, jeszcze gdzieś jest brud. Tutaj. Dobra, mamy to. Wymienić barierkę. Okej, na ciemny brąz. To raczej... No tak, w sumie... Aha, wymienić barierkę, ale ona już jest wymieniona. Nie no, przecież wymieniałam te schody. Wymień.
No ale tu jest konstrukcja schodów, to o co chodzi? Ja muszę zmienić to. Weźmy może czarny. Nie. Wstaw barierkę, wybuduj antresolę. Czekajcie, bo ja absolutnie nie wiem, co aktualnie mam zrobić. A jak mam to zrobić? Antresola, barierka. Gdzie ja mam wybudować tą barierkę? A tutaj! Dobra, no to to zróbmy. Skoro tego oczekują od nas, to to zrobimy, prawda? Teraz to się po prostu szybko wykona. Dobrze, i teraz tutaj. I jeszcze z drugiej strony. Proszę bardzo. Mamy to. I jeszcze antresolę. A co to w sumie jest? Nie wiem, w jakim kolorze mam to wybrać, ale chyba w czarnym? Aha, bo że ja tam powinnam być w środku. Aktualnie nie mogę. Czekajcie, jak to się... Heh, robi? Żeby tam wskoczyć? A, bo to jest taki, taka dziura. Dobra, to wiecie co, ja sprzedam tutaj te barierki. Trzy. I dokończmy tą antresolę, bo to trzeba ewidentnie zrobić. Ale muszę iść tak tutaj. I tutaj to wszystko. Za mało miejsca, by postawić tutaj ten przedmiot. Jakim cudem? To jest nie tak. Dlaczego to się nie chce zrobić? Wiecie co? Chyba powinnam najpierw to zrobić, a potem dobudować to. Bo widzę, że to ma teraz problemy duże. Czekajcie, spróbujmy tak w takim razie. Coś mi się wydaje, że trochę to popsułam. No ewidentnie nie mogę teraz tutaj tego zrobić. Patrzcie na to. Nie no, jak to, jak to tutaj naprawić teraz? Ja nie wiem, jak to nawet naprawić. Czekajcie, mogę to sprzedać. Sprzedaj. Sprzedaj. I co, tak muszę pojedynczo teraz to sprzedawać? Nie, dobra, mogę sprzedać w całości. No i teraz może to zróbmy, bo ewidentnie coś popsułam. No ale dobra, tak. I tak. No i teraz to jest antresola, którą on chciał mieć. No i teraz y, kwestia tylko postawienia barierek tutaj na górze.
I będzie gotowe. Bo ewidentnie tutaj coś poszło nie tak. No ale cóż, czasem tak bywa. Dobra, stawiamy jeszcze to. I tutaj wszystko jest w takim razie gotowe na górze przynajmniej. Tutaj trzeba coś... Aha, zmodyfikować jeszcze ściany. Więc to zróbmy. Czekajcie, pod tabem? Nie. Pod, pod czym ja... Ej, zapom... O, dobra, już wiem. Chciałam powiedzieć, że zapomniałam, pod czym miałam e, przyciski budowania. Ale już się odnalazły, więc jest okej. Dobra, budujemy ściany. Jeszcze pojedyncze. Tu i tu. Tutaj mamy podwójną. Tutaj potrójną. I tutaj pięć. Tutaj również. Dobra. Tutaj trzeba będzie zrobić te mm, takie pół ściany. Ale to zaraz. Na razie trzeba dokończyć to i chyba zostały nam jeszcze pół ściany, ale te pół ściany to muszę zrobić od tej strony. Dobra, tak i tak. Jeszcze podwójna tutaj. No i tutaj jeszcze. Wiecie, w czym jest problem? Że te ściany chyba powinny być po prostu z cegły, a ja mam je z tego białego materiału, no bo... No bo tak sobie zrobiłam, że mam z tego białego materiału te ściany. A to raczej nie o to chodziło w zamku przynajmniej. No ale cóż, trudno. Yy, źle postawiłam. No serio? Postawiłam wszędzie, tylko nie tutaj, gdzie trzeba. Teraz trzeba będzie to burzyć. Na szczęście moje ściany są na tyle kruche, że szybko się burzą. Przy okazji, kiedy ja tutaj demoluję już pokój, przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście tutaj nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Byłoby mi z tego powodu bardzo miło. Zastanawiam się, gdzie ja miałam położyć te płytki, ale one chyba mają iść na ścianę w sumie. Tak, coś mi się wydaje. Ale dobrze, że tak chociaż można zrobić, że one pójdą sobie na ścianę. Dobra, dawaj mi je.
Bo ewidentnie tu trzeba wykończyć. Dobra. Mamy jeszcze tutaj, żeby się nie odróżniało i jeszcze tutaj trzeba będzie. Super. I reszta leci tutaj. Układanie płytek na suficie to prawie jak na podłodze, tylko do góry nogami. <laughs> Ile mi płytek zostało? Dwie. To nie wystarczy. Bo jeszcze tu mamy, tutaj mamy jeszcze, tutaj mamy. A tutaj? Tutaj nie widać na razie, żeby coś było. Jeszcze gdzieś trzeba wyłożyć. Tutaj na pewno trzeba wyłożyć. Żeby nie odstawało. Dobra, jeszcze dwie. Proszę bardzo. I gdzieś jeszcze jedna tutaj jest do położenia, ale gdzie? A, chyba tutaj. Tak? Tak, mamy sto procent w takim razie, jeśli o to chodzi. I teraz tak, bo tutaj jest, jest bardzo dużo stołów do kupienia i pytanie, czy one będą gdzieś zaznaczone? Aha, nie, nie będą nigdzie zaznaczone, to znaczy, że będę musiała to robić sama, a wiecie, jak bardzo uwielbiam to robić, prawda? Żeby się zajmować takimi rzeczami. Absolutnie to uwielbiam. O, na szczęście to jest zaznaczone chociaż. Ale wiecie co? Ja bym to wzięła w ciemnym drewnie. Czyli może brazylijski orzech z matowym czarnym, mosiądzem i brazylijski orzech. Tak, dokładnie tak bym wzięła. Takie wydają się ładne. Dobra, i jeszcze pojedynczy. Dobra, już mam wybrane, przepraszam, ale telefon dzwonił, więc trzeba było odebrać. I mamy ostatni element tutaj naszej całej przestrzeni. Dziwnie to wygląda, ale w sumie no tak chcieli, no to co ja mam innego zrobić w tym przypadku?
Mamy tutaj e, różnego rodzaju stoły. Mamy stół, który ma sto pięćdziesiąt centymetrów, który ma być tylko jeden. Mamy dwa stoliki, które mają po sto. Ja sobie je na razie tutaj wystawię, bo absolutnie nie mam pojęcia, jak to by mogło wyglądać. Tutaj mamy jeszcze takie stoliki. Wydaje mi się, że najlepiej byłoby je poobracać w ten sposób i dostawić do ściany. Czyli po prostu tak. Um, tak. Tylko dostawić do ściany. Ten stół w ogóle największy to bym dała... Nie no, tak to nie ma sensu. Gdzieś tutaj byśmy go musieli dać wtedy. Mm, no i jeszcze jeden taki stół potrzebuję. Więc proszę bardzo, to nawet możemy je dać w większych odległościach te stoły. Proszę. Niech tak będzie na razie. Dobra, ja weszłam za ladę, ale tak nie chciałam. Na, na razie to tyle. Wystawię po prostu, bo tutaj jeszcze mamy do ułożenia na pewno różne płytki. I mamy podłogowe płytki do ułożenia, czyli tutaj, proszę bardzo, to zróbmy od razu. I ja sobie od tamtej strony zrobię drzwi, więc yy, postawmy je tu. Nie wiem, czy one powinny być w tą stronę, czy w tą, chyba w tą, ale nie wiem, no powiedzmy, że tak. Niech tak będzie po prostu. Mamy również płytki ścienne do ułożenia, więc trochę ich trzeba będzie tutaj, mm, no niestety, ułożyć, bo ścian mamy całkiem sporo. I tutaj będzie cała kuchnia. Wiecie, jak ja uwielbiam tworzenie kuchni, no ale trudno. Mus to mus, jak to mówią. Trzeba będzie po prostu to zrobić. W każdym razie, no to jest akurat takie D L C, które całe polega na tym, że właśnie remontujemy około gastryczne pomieszczenia, więc w sumie nic dziwnego, że w tym przypadku to jest akurat kuchnia. No ale cóż, no takim jestem człowiekiem. Nie lubię tworzenia w tej grze kuchni. Jest to dla mnie bardzo męczące, nigdy nie wiem co jak ułożyć. Choć w sumie czasem są takie pomieszczenia, które są intuicyjne. Mam nadzieję, że to pomieszczenie też takie będzie i że nie będę miała większych problemów z tym. No ale to się zaraz dosłownie przekonamy w momencie, kiedy sobie to wykończę. A, no i przede wszystkim na pewno to zlecenie nie potrwa jednego odcinka, więc możecie się przygotować, że co najmniej takie dwa odcinki to to zlecenie będzie miało, jeśli nie nawet trzy, bo widziałam, że tam no całkiem dużo rzeczy jest do zrobienia, więc Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze dwa kafelki. To odkładam, resztę sprzedaję. No i teraz możemy wyposażyć kuchnię i to prawdopodobnie w ogóle będzie pierwsza i ostatnia rzecz, którą aktualnie zrobimy, bo tak szczerze, no czas nam się kończy, czas nam się kończy. Posprzątaliśmy wszystko, a teraz po prostu trzeba, trzeba tutaj działać dalej. Tylko że czas prawie się skończył. Co to w ogóle jest? Jakieś dziwne sprzęty. Gdzie to ustawić? Tutaj? Dobra, mamy jedno. Mamy drugie. Okej, tutaj jest taka ściana. Nie wiem w ogóle nawet co to było, ale nie komentuję tego. Mamy tutaj jeszcze zamrażalkę zlewy. To zlewy może bym dała gdzieś na środku. Oczywiście zaraz może będziemy je przesuwać, bo pewnie będę chciała też dookoła nich dać jakieś szafy, które tutaj właśnie są. A, a nie wiem, jak to w ogólnym rozrachunku będzie wyglądać. Dobra, mamy to. Jest tu jakaś szafka narożna? Nie, nie ma nic takiego. Tutaj jest jakaś taka. Ale do narożnych to ona nie należy. I mamy tutaj jeszcze takie szafki. Dobra. Tutaj trzeba je dosunąć do ściany. A tą? O, dobra, teraz wszystkie są ładnie ustawione. Tutaj mogę ją dołożyć? Mogę, nawet się wpasowuje ta jedna szafka, choć ona teoretycznie powinna być chyba z tą e, łącznie. Więc cóż, może zróbmy tak. To wystawię, to wystawię, to włożę tutaj i to dam tutaj. Dobra. Tą szafkę damy tu. Okej, i coś jeszcze mi zostało? Został mi stół, zamrażalka. A, straszny przypał, bo te <laughs> rzeczy się tutaj nie mieszczą. Jak to trzeba tutaj ustawić? Ewidentnie jest ciężko. Bo mamy jeszcze stół, który teoretycznie chyba muszę postawić autentycznie tutaj. Bo nigdzie indziej się nie zmieści. No i mamy oczywiście jeszcze lampę. Jedną na całe pomieszczenie, więc niech już tak będzie. No i możemy stąd wyjść. To pomieszczenie jest gotowe. Tutaj mamy oczywiście stoły. I tutaj chyba będą toalety, na to by wyglądało. Więc to też będzie trzeba zrobić wszystko.
Mam nadzieję, że to wszystko to są chyba toalety, co nie? A na to wychodzi, że tak. Bo nie wiem, gdzie indziej by miały być toalety. A, i przy okazji z ciekawych rzeczy, bo ustawiałam aktualnie House Flippera, żeby działał, żeby muzyka nie była za głośno i tak dalej, to z ciekawostek ustawiłam nasze polskie złotych na właśnie płacenie tutaj pieniążkami, więc będzie taki nasz polski akcent w tej grze aktualnie, bo wcześniej płacili nam w dolarach, a wiadomo, no dolary to nie są polskie pieniądze, więc, więc tak zamieniłam, żeby było miło dla oka po prostu, że jednak płacą nam w złotówkach, a nie w dolarach. Choć w dolarach to by miało swoją większą wartość. No ale trudno, nie potrzebuję większej wartości, tylko potrzebuję polskiego akcentu. <laughs> Powiedzmy, że tak to właśnie nazwiemy. No i dobra, wykończę tutaj te rzeczy i będziemy już kończyć, bo czas antenowy nam się skończył, więc po prostu szybko tylko jeszcze dokończę te nasze ściany, bo to jedyna rzecz, która aktualnie już tutaj została do zamknięcia. Z takich rzeczy, no powiedzmy wizualnych, no bo jeszcze będą wszystkie meble, co nie, ale meble to tam włożymy kiedy indziej. O, brakuje mi płytek. Dobra. Tutaj najgorzej, bo tutaj nie mogę tych multi warstw robić. Czyli takich, wiecie, że nie tylko jedno, tylko na przykład właśnie pięć kłaść naraz. I to jest dosyć nużące w tym przypadku. No i dużo czasu zajmuje przede wszystkim. Dobra, dokupię jeszcze dwa pakiety, bo nie wiem, ile tego zejdzie w sumie, a potrzebuję tutaj jeszcze wnętrza wykończyć. Więc zobaczmy, jak to będzie. No i tutaj mamy wnętrze. No i widzicie, tak to sobie pokryje jedną całą ścianę, co nie? Dobra. I jeszcze to zabieram. Tutaj mamy. No i jeszcze tutaj tylko ten fragment. Ten, ta ściana. No i jeszcze tutaj. A i zabraknie mi dwóch płytek, czy tam nawet trzech płytek. To w sumie mogłam nie sprzedawać tej pozostałej ilości, którą tam wcześniej mieliśmy i by było ok, ale dobra, teraz wydaje się, że wszystko jest już na swoim miejscu, no i na moment obecny będziemy kończyć tę właśnie naszą grę. Może jeszcze tylko tutaj drzwi wstawię w sumie, bo te drzwi to będzie prosta sprawa. Patrzcie, mamy jedne, drugie Trzecie. Chociaż będziemy wiedzieć, jak to wizualnie wygląda. I jeszcze czwarte tutaj. E, oj, muszę być od środka, żeby je tu postawić. Tak, no i dobra. I to by wychodziło, że to jest na tyle. Mamy tutaj jeszcze włączniki światła, no i resztą zajmiemy się kiedy indziej. Więc cóż, na dzień dzisiejszy to by było na tyle. Ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!